Hej kochani, Vlogmas numer 11, tada! Słuchajcie, już prawie połowa. Ja sobie siedzę, zrobiłam sobie właśnie śniadanko, mój omlecik pyszny, omlecik z marchewkowy. Posmarowałam sobie masłem orzechowym i powidłami śliwkowymi, pychotka. No i teraz sobie będę właśnie zajadać ten omlet, czyli to jest właśnie moje śniadanie. Ostatnio jem bardzo późno śniadania. Jeśli go jeszcze nie zrobiliście nigdy, to zróbcie czym prędzej. Naprawdę nie będziecie żałować. Robi się go mega szybko. Naprawdę, mega szybko. To w ogóle nie jest żadna robota. Nie trzeba do tego ani miksera, ani Thermomixa, niczego. Rewelacja, naprawdę robi się mega szybko i jest bardzo, bardzo dobry. Także polecam. Środa dzisiaj. Co za dzień? No, dzień taki w zasadzie, w którym też jakby, wiecie co, nie mam na razie żadnych jakichś konkretnych planów. Zastanawiam się, co posprzątać dzisiaj, bo jakoś tak sobie myślę, że jak sobie każdego dnia, wiecie, po jednej rzeczy gdzieś tam ogarnę, to no jakoś zejdzie szybciej, wiecie, w sensie zejdzie szybciej. Jakoś łatwiej się to zrobi, ja się tego nie odczuję. Więc się zastanawiam, co by tu dzisiaj ogarnąć, którą by tu szafkę dzisiaj zrobić. To jest jedna rzecz. Nie wiem, pomyślę nad tym jeszcze. Druga sprawa, na 14 mam terapię, na 16 idę do pracy, to jest taka druga rzecz. Czytam książkę, jeszcze tą samą, Zima, kiedy wróciłeś. Bardzo fajna książka, naprawdę sympatyczna, aczkolwiek już mnie denerwuje. Nie, w sensie nie, że mi się nie podoba, tylko denerwuje mnie, bo już sobie myślę, że tam się zaraz coś zepsuje, a jest tak fajnie i sielankowo. Ja bym chciała, żeby się nie zepsuło. No, a pewnie się na chwilę zepsuje. Zobaczymy, co będzie. <clears throat> No także tak. No i co, kochani? No i właściwie na razie to tyle. Chciałam się z Wami przywitać, a będę się oczywiście odzywała, jak sobie zjem śniadanko. Także jak coś jecie, to życzę Wam smacznego. Ja, słuchajcie, przyszłam sobie, żeby przepłukać moją piżamkę nową, bo jeszcze tego nie zrobiłam, z prezentu. Muszę sobie wrzucić do praleczki i wiecie, zrobię takie płukanko po prostu, no, co chcę powiedzieć, takie płukanie po prostu, wiecie, tylko że takie na 15 minut, takie krótkie pranie po prostu zrobię.
Takie krótkie pranie. O mamo, wiecie co? Ja muszę aż tu sięgnąć do tej szafki, żeby wydobyć to, co chcę, czyli płyn. Mam tu poukładane, widzicie? Mam tak biały, kolorowy i czarny tam jest, w sensie do czarnego. Okej. No i włączone, pralka gotowa. Teraz sobie o, tutaj damy kosz. No i słuchajcie, i tyle <clears throat> na razie. Także piżamka się pierze, fajnie, super. I no i tak, idę sobie do pokoju. To jest, kochani, najpiękniejszy obrazek. Zobaczcie. Zobaczcie, to jest najpiękniejszy obrazek. Niusiu, hej, kluseczko. <laughs> On kocha ten kocyk, słuchajcie, to jest bardzo świąteczny kącik mojego pieska. On kocha ten kocyk, to jest kocyk z Home and You, jakieś tam śnieżyneczki. Tu jest podusia, która jest w renifery, wszystko jest czerwone. I mój szary pieś na tym, po prostu jest to piękny widok. No najpiękniejszy, no. <laughs> Zobaczcie. Najpiękniejszy widok. Tak, najpiękniejszy. No, Luseczko. Ojejku, ziewać się, śpiący jesteś, prawda? No, śliczny. No i kochani moi, tak, sytuacja jest taka. Chodź, no chodź. Chodź do mnie, chodź. Amiś do mnie. Jestem już po obiedzie, już jestem ubrana. Ubrałam sobie, słuchajcie, mój golf szary. Mój golf szary, papa, papa. I proszę bardzo, ubrałam sobie spódnicę bordową. Także tak jestem dzisiaj ubrana. <clears throat> No i co? I muszę się jeszcze tylko uczesać, bo tak przeczesać swoje włosy. I słuchajcie, będę się zbierać do gabinetu. Zleciał mi w sumie ten czas. Troszkę poczytałam, nie posprzątałam dzisiaj niczego. Dzisiaj jakoś stwierdziłam, że nie mam ochoty. Zajęłam się troszkę tak bardziej czytaniem mojej książki, bo chciałabym ją skończyć i czytać następną. Mam dużo fajnych rzeczy do przeczytania. I miałam terapię. Jeszcze tam pogadałam z kimś przez telefon, także tak jakoś mi zleciało. I teraz już po prostu I teraz już po prostu jest taka godzina, że będę się powolutku zbierać. Czekajcie, która? 15:20. Dobra, słuchajcie, musiałam się z nim dogadać, bo on nie chciał mi odpowiedzieć wcale, która jest godzina. 15:20, także no jeszcze chwila, mam za chwilkę klientkę, także no i w ogóle zaczynam o 16:00, także będę się zaraz zbierać. Słuchajcie, to jest nieprawdopodobne, jak jest cholernie ciemno na zewnątrz. Po prostu prawie się, jest teraz taki czas, że się prawie dzień nie robi w ogóle. Ale ja Wam powiem, że ja wiem, to jest dziwne, ale ja lubię taki czas. Ja lubię po prostu takie, wiecie, takie otulenie, takie sobie siedzę w domeczku, albo idę do mojego gabineciku. Ach, no muszę Wam pokazać, jak tam jest pięknie w ogóle. Także zaraz tam pójdziemy i Wam pokażę, co tam się nowego zadziało. Także idę do gabinetu i Wam pokażę. Także widzimy się w moim gabinecie. No i kochani moi, proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo. Nie wiem, czy Wy to widzicie, te światełka tutaj, które mam, ale pokażę Wam to i tak, i pokażę Wam to tak, że kiedy zapalę światło, idą sobie tutaj. Teraz uwaga, uwaga, następnie zobaczcie, co jest tam. Tak, jeszcze co sobie dodałam. Tu już ciemno, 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 ciemno. Ale tak, tu mam te, to wiecie. I też jeszcze sobie tutaj dałam, patrzcie. O, tada. A teraz pokażę Wam to samo, tylko ze światłem, ponieważ nie wiem, czy Wy to dobrze widzicie bez światła. <clears throat> I teraz uwaga, uwaga, patrzcie na to. Jeszcze raz. Tada. Pięknie. Takie mam światełeczka. I tutaj, tada. Mam nadzieję, że widzicie. No. I teraz tak, no i tutaj jest pięknie. Tutaj jeszcze raz pokażę Wam, o, no to co już miałam tutaj. Dookoła po prostu tutaj tej choinki. Tam sobie zaraz zapalę tea lighta jeszcze, ale tu mam jeszcze dookoła tej choinki te takie, wiecie, druciki świecące, LEDowe. I tutaj też sobie dałam taki drucik na parapet. O, tada. Proszę bardzo. Tak to wygląda. Więc słuchajcie, tak mam pięknie, tak mam świątecznie. Tak pięknie, pięknie, więc jak tutaj sobie siedzę na fotelu, to tam na pewno może być widać te domki, chociaż ja ich stąd nie widzę, ale może są. No i jak siedzę sobie tutaj, to te światełka widać. Jest pięknie. No, także jestem po prostu bardzo szczęśliwa. Kochani moi, przychodzę do Was, jestem po pracy, więc tak powiem Wam, że wreszcie usiadłam. Powiem Wam, że jakiś dzisiaj mam taki dzień strasznie zabiegany. Miałam dla Was rano nagrać w ogóle coś, ale okazało się, że tak, mój telefon popsuty, bo Wy jeszcze tego nie wiecie, ale dzisiaj mój telefon poszedł do wyczyszczenia. Mam nadzieję, że teraz się dobrze nagrywa, bo nie użyłam mikrofonów zewnętrznych, tylko nagrywam na tym mikrofonie z telefonu.
Dlatego, że słuchajcie, był tak zabrudzony, że to jest po prostu jakaś masakra. Głośniki zabrudzone, mikrofony, wszystko, więc jakby dwa vlogi temu, dwa vlogmasy temu mniej więcej, słuchaliście, oglądaliście mój film i tam po prostu dźwięk strasznie pływał. Ja się dopiero zorientowałam później, jak już on został dodany, niestety nie sprawdziłam tego wcześniej. No i ten mój telefon dzisiaj pojechał do wyczyszczenia, w związku z tym rano mogłam Wam nagrać, ale na zewnętrznych mikrofonach. No więc wzięłam te zewnętrzne mikrofony, no i co się okazało? Nagadałam się, nagadałam, nagadałam i okazało się, że wszystko pływa, szaleje, ponieważ niestety moje zewnętrzne <laughs> mikrofony się rozładowały. Wiecie, no niestety, ślepuszka ma tak, że nie widzi tego, że się rozładowały mikrofony, ponieważ no te oznaczenia są dla mnie niedostępne. W związku z tym myślałam, że są naładowane. No i nagrywając, myślałam, że nagrywam na zewnętrzne mikrofony, no ale no niestety okazało się, że nie nagrywam na zewnętrzne, tylko na wewnętrzne, telefoniczne, a że one są popsute, no to nagranie poszło do kosza. W związku z tym teraz dopiero przychodzę z pracy, telefon jest wyczyszczony, pięknie wszystko jest już dobrze, więc mam nadzieję, że dźwięk będzie jak piękny, jak nowy. I dlatego teraz dopiero mogę się do Was odezwać. Przyszłam z pracy, bo w ogóle rano jakoś tak wszystko szybko, szybko. No i poszłam do pracy, w pracy długo. Teraz w ogóle miałam taką przygodę, słuchajcie, że siedzę w tej pracy bez tego telefonu. Miałam zegarek, zegarek mi się rozładował, miałam też komputer. Myślałam sobie, że na tym komputerze będę mogła na spokojnie przeprowadzić superwizję, w sensie miałam mieć superwizję dzisiaj. I co się okazało? No niestety nie mogłam przeprowadzić superwizji, bo nie dało się połączyć z mojego komputera. Nie wiem dlaczego, nie znam się na tym, coś tam się pochromoliło, nie wiem, w każdym razie długo się nie zorientowałam dlaczego. Dlaczego ten superwizor do mnie nie dzwoni, o co tu w ogóle chodzi? No i w końcu stwierdziłam, kurde, przecież tu się jakoś chyba nie da połączyć, w ogóle ja piszę do niego, to te wiadomości chyba nie dochodzą i w ogóle. No i przybiegłam do domu, ale no już się okazało, że jest już późno i zdecydowaliśmy się z moim superwizorem, że już nie będzie tej superwizji dzisiaj. Przełożymy to na inny czas. No trudno, szkoda, tak się zdarzyło. Także słuchajcie, no same przygody dzisiaj, po prostu <laughs> chyba się wszystko dzisiaj psuje i nie układa. Ale i tak mam dobry humor, wszystko jest spoko, mam już weekend, to znaczy weekend jak weekend, jutro idę do szkoły, ale nie szkodzi. Już jestem po pracy, wszystko super. No i tak, i co chcę Wam powiedzieć? Przyszłam Wam kalendarze otworzyć. Kalendarze. Jedenasteczka jest, proszę bardzo, taka duża, duży blok. I co to takiego jest? Tadam! To są patyczki zapachowe i jakiś tutaj zapaszek. Ja go sobie tutaj spróbuję otworzyć, żeby zobaczyć, co to. Powiem Wam, że elegancki zapach. Taki Taki zapach, taki elegancki zapach, wiecie? Taki odrobinę podobny do takich, kiedyś były takie perfumy, Piąta Aleja, czy coś takiego. No nie mówię, że to jest dokładnie to, ale takie troszeczkę podobne. Nie umiem tego otworzyć, nieważne, otworzę to potem. W każdym razie ładne. To jest zapach do domu, są patyczki do domu, więc można sobie je gdzieś tam postawić i no, po prostu sobie je użyć. Wygląda to tak, jest to takie fajne, eleganckie. Tutaj są patyczki. Patyczków jest dość dużo. W ogóle to jest duży zapach, powiem Wam całkiem. No i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć patyczków. Więc tak całkiem, całkiem. No, dobra. To to jest to. Nie bój się, Amisiu. I co dalej? Numer 12 na dziś. To jest, kochani moi, to jest, kochani moi, coś takiego. Jest to podobno olejek z drobinkami do ciała. Jak pachnie? Faktycznie olejek, wow! Zapach. Czekajcie, trochę sobie wylejemy na rękę. Bardzo ładny. Taki cytrusowy. Tak, bardzo taki cytrusowy jest. Ale nie wiem, co to jest za zapach. Pytałam Michała, ale nie potrafił mi tego znaleźć, odczytać, więc nie wiem, czy tu jest jakaś nazwa, czy nie. Tak to wygląda. Taka mała, mała buteleczka. No ale olejek to olejek, to wiecie, to też nie musi być nie wiadomo jak duży. Teraz te domki tam postawimy. I teraz, kochani moi, tutaj mamy, proszę bardzo, numer 11. Świeczka duża, ale super. Słodka pomarańcza, czy tam gorzka, nie wiem. Ładna. Niam, niam, aż mi się zachciało pomarańczki, chociaż dzisiaj już jadłam. I numer 12. O, znowu świeczka! Ale fajnie! Czekajcie, jak to dużo świeczek jest. Super, takich większych. Superowo. I to jest szarlotka z cynamonem. Uwaga. Do zjedzenia. A miś, powąchaj. Ładnie pachnie, co? Piękna, słuchajcie, ale fajne świeczki. Kurde, fajne. 2 dni pod rząd takie super świeczki. Pomarańczka oraz szarlotka z cynamonem. Bardzo fajne, naprawdę mega. Jeżeli chodzi o zadanie, moi drodzy, dla Was, to uwaga, uwaga, zadanie jest dzisiaj bardzo społeczne, a miano i odważne. Uwaga, uwaga. To jest zadanie dla Was na jutro, dlatego że dziś, jak to oglądacie, to jest wieczór Więc zadanie jest dla Was na jutro, mianowicie, kochani moi, oczywiście kto ogląda to wieczorem, jak ktoś ogląda jutro rano, to to jest zadanie dla niego na dzisiaj, ale jak ogląda dzisiaj wieczorkiem, to to jest zadanie dla niego na jutro, czyli musi mieć na to cały dzień. A dlaczego? Dlatego, że chodzi o to, że zadanie jest, ważny jest taki ten pierwszy moment, no dobra, nie musi być cały dzień. Kiedy ogląda, to jakby zaraz po oglądaniu, chodzi o ten moment. A mianowicie, uwaga, uwaga, okienko numer 12. Moi drodzy, okienko numer 12 to jest zadanie następujące. Uśmiechnij się do pierwszej napotkanej przez Ciebie osoby. <laughs> Takie zadanie, myślę, że potrzebny nam jest, słuchajcie, uśmiech, potrzebne nam jest to właśnie, żeby okazywać radość samemu sobie, ale także ludziom innym. Myślę, że kiedy będziemy się wszyscy bardziej uśmiechać, będzie nam się trochę łatwiej żyło, będzie nam naprawdę, powiedziałabym, łatwiej w tych naszych trudnościach, będzie nam lżej. I myślę, że u nas, my Polacy, my u nas w Polsce jesteśmy dość ponurym narodem i tak jesteśmy określani przez różnych tych takich obcokrajowców, takich bardziej, wiecie, tych narodowości tam jakichś takich południowych, typu Włosi, Hiszpanie. Jesteśmy po prostu traktowani jako taki dość ponury, smutny naród. Dlatego też myślę, że jak się na nich patrzy, to aż człowiek ma się ochotę uśmiechać. Więc uśmiechnijmy się do siebie nawzajem. To jest, myślę, bardzo taka ważna umiejętność i myślę, że ona może dużo zdziałać zarówno w nas, jak i w drugim człowieku. Także bardzo Was do tego serdecznie zachęcam. I co? I ja teraz tak, muszę dzisiaj zrobić jeszcze parę rzeczy. Mam do zrobienia troszkę, dlatego że jutro mam szkołę, więc dzisiaj muszę wymyślić, co będę jadła przez te 2 dni szkoły, co będę sobie robiła do jedzenia. Więc muszę to dzisiaj wymyślić i jeszcze pewnie może niektóre rzeczy zrobić. No chyba że pójdę na łatwiznę i wymyślę, że pójdę na jakieś jedzonko jutro i pojutrze tam i nie będę niczego robiła, zabierała, tylko gdzieś pójdę. Ale jeżeli będę chciała sobie coś zrobić, chciała mieć coś do jedzenia, to muszę to dzisiaj ogarnąć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, muszę dzisiaj odesłać wreszcie Mormoi, bo kończy się już termin i zaraz się okaże, że po prostu no, nie będzie, wiecie czego, nie będzie, no przypadnie mi termin i wszystko, co tam jest, po prostu będzie musiało ze mną zostać, bez względu na to, czy mi się to podoba, czy nie. Więc na pewno muszę, a sweterek choćby ten taki jasny, który mi tu wszędzie odstawał, na pewno jest do oddania, więc to oddam. Waham się jeszcze ciągle a propos tych dwóch rzeczy, a mianowicie a propos tej bomberki i a propos tej krótkiej spódnicy, bo mam takie odczucie, że ta krótka spódnica jest mimo wszystko bardzo fajna.
No i jeszcze mam takie, zauważyłam, że tam jest taka dosyć duża listwa podwinięta, więc myślę, że jakbym poprosiła mamę czy kogokolwiek, to by mi to odwinął trochę i może dałoby się tą spódnicę lekko wydłużyć. A jest mimo wszystko fajna. I tak jakby wiecie, no razem w połączeniu z tą bomberką tworzy fajny taki komplecik, więc no kurde, ciągle się zastanawiam. No jest to trochę kasy, ale jak już mam i jest na mnie dobra, to może warto. Ta bomberka jest tak fajna, że myślę, że robi bardzo dużo w stylizacji, to znaczy można założyć do niej zwykłe rzeczy, a ona sama w sobie robi dużo, ale czy ja zostawię to? Ciągle się waham, wiecie? Dlatego tak się nie mogę zdecydować z wysłaniem, bo ciągle się waham, czy to odesłać, czy zostawić. Więc no, zobaczymy. Jeszcze podumam chwilę nad tym, jeszcze się zastanowię, ale nie wiem, po prostu nie wiem. Ale muszę to na pewno już dzisiaj zrobić, na pewno muszę to dzisiaj odesłać, to nie może już poczekać, bo boję się, że po prostu przepadnie mi termin. Także tak dzisiaj, słuchajcie, muszę dzisiaj sporo ogarnąć, troszkę jeszcze posprzątać. Chyba też, <laughs> no i właściwie tyle, no. <clears throat> Chciałabym, żeby się ten vlog dzisiaj pojawił. <clears throat> Także słuchajcie, będę się z Wami już żegnać, dlatego że no muszę te wszystkie rzeczy ogarnąć, nie będę miała już raczej czasu się odzywać, więc żegnam się już z Wami na dziś i widzimy się w kolejnym vlogmasiku. Pa, pa!